A więc witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry na tym kanale. I muszę zrobić to ponownie. Dzisiaj gramy w Horror Tale 2. Druga część, tak, lecimy dalej. Troszkę uzbieraliśmy w poprzedniej gierce. O!
Gear seems to be missing. I don't think the trolley would move without it.
Wagonik nie ruszy bez tego. Okej. That's quite interesting, I would say. No dobra, to musimy poznajdywać kolejne rzeczy i w odpowiednich miejscach je poddawać. Więc tak zróbmy. Gdzie jest nasz króliczy przyjaciel? Dobra, mamy tutaj coś takiego. O, jednak tutaj.
I hope its controls are better than Ralph's car.
Cześć.
Tom, I thought we were already friends.
<laughs> Ja bym pojechał tym wózkiem, ale zrobimy to za chwilę, bo tam jeszcze parę rzeczy mam do wzięciu.
You can't hide forever.
Dobra, mam repelent na owady. O tak, przypomniało mi się. W poprzednim odcinku.
Tommy, your four-eyed friend has been waiting for you.
Stacja kolejowa. Dobra, przypomniało mi się, zrobimy to. Dobra, mamy traina i mam repelenta, czyli... Jak to się nazywa po polskiemu? Odstraszacz na owady. O, o. Dobra, działa. Mamy linę. Tylko mam nadzieję, że nie do żadnych złych celów jej nie użyję. Dobra, weźmy olej. Co? Dobra, zobaczmy, czy mogę tutaj wsypać coś. Tutaj wózek. Kosz wagonowy.
I need you.
O,
I'll find you.
okej, that's interesting. Czy mogę zbierać rzeczy w wagoniku też tu? No dobra, przejedźmy się nim w końcu, kuźwa, spróbujmy.
I'll find you anyway.
Oju, jedź.
Man, I think the wheels are rusted. I need to grease them.
Co?
Yeah!
Mam tym kręcić, czy co? Dobra, kręcę tym. What the fuck is going on, maduda? Ja pierdzielę. Co jest grane? Gdzie ja jadę? Ale popełniłem błąd jakiś, kurna, pewnie. <laughs> Where the hell am I?
I'm not going to walk.
Dzięki, że mówisz. O.
That doesn't help me here.
O!
It's too dark. I'm not going in there.
Okej. Czyli wracamy. No jedź tym gównem, kręć tym pieroństwem. Ma dude. Dobrze, tu światło mam skądś. Dobra. Wow!
Oof, I hope I didn't get bitten. I love comics, but I'd rather be Spider-Man than Morbius.
Dobra, jadymy stąd. Na szkołę. A więc jesteśmy w szkole.
Ugh, I already feel rested. Well, let's continue.
Dobra, zobaczmy jeszcze tu. O, zapalniczkę mam. Dobra, to już wiem, po co tu przyszedłem. Zapalniczka nam się przyda, żeby podpalić te pajęczyny, by the way. Chowaj się! Uuu, <laughs> cześć!
Come out, Samantha's waiting for you.
I don't think so. On blisko jest, ja pierdzielę, aż go słychać. Jakby szepnął, to mógłbym się nabrać, ale nie szepnął, więc łatwo. <laughs>
I need you.
Okej.
I'll find you.
Nie. Cześć. God fucking damn it. Tam chyba poszedł. No, daj mi to.
You can't hide.
Dobra, jedziemy stąd. Nara. Nara. Uuu. Kolejka górska. Uuu. Ale zabawa na całego, muszę powiedzieć. Ja pierdzielę. Uuu. Ło, madud. Nie wziąłem zapalniczki do ręki. Dobra, jedziemy teraz z zapalniczką na plecach. Ja pierdzielę, teraz jak tam to spalę, to się kurna pojawi chłop i będzie mnie gonił po całej mapie. Nienawidzę tego typu miejsc. Cześć. Dobra. Zapalniczkę mi daj.
Woohoo! It's too dark.
Are you?
The lighter won't help me there.
The hell?
Oops.
Co jest? Co jest? The fuck? Okay. Ja pierdzielę, god damn it, gro! No, don't be like that, god!
Out, Samantha's waiting for you.
Nara, kuźwa. Yo, ma dude, that's scary as hell. It.
Let's be friends.
Rzucę cię cegłą, to będziemy przyjaciółmi. It. Dobra, nara.
Enough!
Wkurzył się.
I'll become a toast if I go any further. I found it!
Come out! Don't be afraid.
I'll become a toast if I go any further.
Ojuj. Dobra, on mówi coś o toście. A ja zgodniałem. <laughs>
What's that?
I'll become a toast if I go any further.
O! Ja pierdzielę, no.
I gotta get out of here.
Co ja mam? Lina, zapalniczkę. Zobaczmy z liną. To jest otwarte.
Oh, Shadow, what have you done? I don't want you to become a sausage.
Dobra, speedrun.
I think I could open it with a pick lock.
O, gdzie ja pikloka zostawiłem teraz, no. A nie, pikloka mam tego, przecież to zapalniczka jest nazwana. <laughs> Dobra. Otwierando, cyk. Dobrze, że ja nie muszę tego robić. Bym się zestresował.
Easy peasy. Harry and I practiced exactly for this day. Oh, how is he in there?
Go back to your cell. <laughs> It's so cozy.
Czy buty mi się przydadzą właśnie do tych elektrycznych tych? Warto spróbować, I would say.
Yeah, here's another one.
Tam świnia? O, dwie są.
Go back.
No dobra, to widzimy się przy wodzie. A więc tak. Ledwo sekundę po tym, jak przestałem nagrywać, zostałem złapany. I wróciłem do swojej ulubionej celi, także bardzo fajnie. O, figurko.
My collection is growing.
Super. Buciki włożone i spróbujemy. Woohoo! Ech, dobra, mamy butki.
Where Are you?
Oj, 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 oj. Oj, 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 ja się boję. Ja mam jedno życie, muszę tak uważać.
I'll become a toast if I go any further. Great! I'm not afraid of electricity and rubber boots.
Uff.
Tom, I thought we were already friends.
Jak tego katera, to jest potrzebne po to, by ona się uwolniła z tych okowów. <laughs> Mam plan, żeby pójść i rozwiązać zagadkę tam w tym pociągu, tam w tych pocztowych skrzynkach czy coś. Dawaj, idź tam, idź. Dobra, robię speedruna. Notatka, dobra, skrzynki. Tu, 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 tu. O mój Boż. 6, 4, 8. Czy ja muszę sprawdzać te skrzynki, tak?
Nah.
Kurwica. Idź stąd.
Nope.
Come out! Don't be afraid.
I think I should find the right cell first.
To idę szukać. Znalazłem pewną rzecz. Widzicie te dwie rzeczy tutaj? Lina i magnes. Ja byłem
Let's be friends.
przekonany, że nie użyłem tej liny, ale w grze mi pokazywało, że jest użyta. A więc farma! A więc farma, to jest. Tak, poproszę magnesa. I patrzcie teraz. Okazuje się, że tutaj był.
Now I need something to put the magnet down there.
Okej, czyli muszę tu odłożyć magnesa. A, no bo nie pokazałem wam. Tu jest klucz. God damn it.
Let's be friends.
Ile mi to zajęło, aby to odkryć? Uuu. Halo, halo? Dobra. Mamy to. Udało. Jeny, jak on to robi, jaka maszyna. Dobra, mamy.
Yeah!
Szybko, szybko, szybko. Wentyl.
Excellent!
Świetnie. No nie gadaj, że tu też mnie będzie gonił. Tu nic nie widzę. To nie. To nie. Mogę go widzieć. No nie mów, że tu wejdzie.
You can't hide forever.
No, mogę tutaj. Tutaj mam fajnie. <laughs> Tu jest ciemno, więc pójdźmy najpierw tu.
Let's be
A, worth it.
It's spinning too fast. I wouldn't like to turn into minced meat.
So.
Yeah.
Ryzyk, śmizyk, whip. Cześć. Okej, mamy komputer. Trzecie miejsce Olimpiada Fizyczna, wow.
You can't hide.
Pierwsze miejsce Liga Koszykówki 1995. Czemu mnie tepło? Czemu mnie tepło? Powiatowa licealiada roku 1997. Nauczyciel roku 1976.
Let's be friends.
No tu jeszcze jedno. Najlepszy dyrektor okręgowy 1989. Okej. Dobra. Rodzice obawiają się o swoje dzieci. Zajęcia w szkołach zostają odwołane. Mieszkańcy Lake Witch dzielą się obserwacjami i teoriami. Hasło. I ja mam tu wpisać hasło.
You can't hide.
Okej. 1989.
Let's be friends.
Niezdarny Kubuś poczta. Mój kochany Andrew, zostawiłem kopię kluczy pokoju Med dla ciebie. Na poczcie w skrzynce numer 19.
Tommy, your 4-hour friend has been waiting for you.
Cała twoja pani Martinez. Co tu jest napisane? PS, czekam z niecierpliwością na rozpoczęcie szczepień. Trzeba było widzieć miny dzieci podczas ich ujęć pod łopatką. Po prostu widok, lol. <laughs> Co to kurna jest? Co to jest to?
Go back to your cell. <laughs> It's so cozy.
What the... Okej. Nie rozumiem. <laughs>
Come out, Samantha's waiting for you.
Cicho. O mój... Ja tu gram grę życia, stary, a ty mi mówisz jakieś rzeczy.
Go back to your cell. <laughs> It's so cozy.
Misklika odwaliłem, goddammit.
Daj mi miodka trochę. Jest, zrobiłem 10. Uuu. Ale jestem kozack.
Go back to your cell. It's so cozy.
Dawaj mnie to. A, w dupę. Dobra, walić to.
Great. Now I know where to look for the key to the medical office.
A ja zapomniałem. 19. <laughs> A więc mamy traina. Traina.
Here you are.
Jo! <laughs> Jak się wystraszyłem! O.
I'll find you anyway.
Oby no. Dobra, widzimy się, jak już będę na stacji kolejowej. Próba numer 2. <laughs> Dostania się do 19. Mam nadzieję, że to 19, a nie 16. Dobra, jestem w środku. 19, 827.
You can't hide.
Super!
Hmm?
Super!
Dropaj to i spierdzielaj. No, dawaj mnie to! Dobra. He's back.
Let's be friends.
O, teraz najgorsze jest to, że ja muszę dwie rzeczy na... <laughs> Nie mogę dwóch rzeczy naraz wziąć, o kurna.
What a weird noise.
No, dziwne to było. Leżę. Leżę i ćwiczę za chwilę będę, bo muszę dwa razy robić turna. Czyli tak, pierwsze co? Podnieść. Czy mogę tędy? Będzie szybciej. Worth it.
Find you.
Cześć, my girl.
I'll tell him. Sam, look what I found!
What's that? Cockroach spray?
Cockroach spray? No, it's a gas cutter! You can use it to cut the chain. Just press the button on top and point it at the chain.
Wow, you do not stop surprising me.
Careful! It'll be very hot. Don't burn your leg.
<laughs>
Ugh, finally! The kidnapper can't know I'm free, so I'll just keep sitting here like before.
Don't thank me.
I'll thank you when you get me out of here, but well done.
Jesteś naprawdę dobry. Speedy, speedy, pa pam, pam, pam. Speedy, pa, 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 da, pa, pa, pam. Ale tu jest fajne, łatwe. Fajnie, łatwo i przyjemnie, jak to mówią. Chłe, chłe, chłe. Nice. Let's get this done.
Oh, Tom.
Sam, I found the sleeping pills.
Yes, I got this. Shit.
Tom, you're so good. Now I really have a chance. Our plan might work.
Let's do this.
All we have to do is wait until the evening when he comes to feed me.
To co ja mam zrobić? Okej, nic już nie robię. O, w końcu. Okej, przyszedł.
Well, well, well. I've got great news for you.
Keep your great news to yourself and close the door from the other side.
Samantha, don't be so rude. I work so hard for you, and you don't appreciate it. Almost everything is ready to transform you, so we should celebrate. This may be one of your last dinners.
Well, if you really promise it's the last time, then fine. That can be celebrated.
What a good girl. And don't get mad at me. It's your fault.
Yeah. I tried to run away, so now... Blah, blah, blah. Heard it 100 times before.
What I like about you is your character.
O!
By the way, since it may be our last dinner, let's add some romance to it.
Co jest? Ale chłop maskę zdjął.
Oh, that's sweet. You better deal with a lot of cockroaches around here, romantic guy. No, let's eat in silence.
Mm-hmm. Enjoy.
I have to do something to distract him.
What?
Cześć! Założył! Założył! O kurwa. Biegnij! Gamoniu ty. Holy fucking moly!
No one can help you.
O kurwa. Ale on jest toxic. Toxic, toxic as fuck! Nara.
It's locked.
Dobra, łatwo. Co to?
Co jest grane?
So, are you full already?
No, let's eat a bit more.
Oh, <laughs> have you lost the urge to get rid of me?
Well, since we're having such a romantic dinner, why not at least enjoy it?
Smart girl.
O nie!
That's what I'm talking about.
O nie, karaluchu! Serio?
What's that? Oh, you!
Sam!
Ole, piznął. Run away robimy, kuźwa! Lewo, lewo, prawo, lewo, lewo, kurna, prawo, lewo, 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 prosto, kuźwa, pierdzielę to. Prawo, prawo, prawo.
Run away!
Oj.
Run away!
Fuck, oh, fuck, oh. Prawo. Prawo! I'm trying to run away, you dickhead.
I can see you!
Prawo. I hear you. Oh my god. Oh my fucking god damn it. Oh my damn it god. Oj, oj. Oj, oj. No idź! Yeah, I'm here again.
I am so sick of you, you clingy little slug! You're not going anywhere else!
That's for dinner! Even the school cafeteria food is better than yours.
Sam, are you okay?
I'm okay, but it'll be even better when we finally get out of here.
Zabij go! Najpierw go zabij! Nie, no nie mogę. O. What the hell?
Tom, I still haven't had a chance to thank you. I couldn't have escaped without you.
Come on, Sam. You would do the same if you... <clears throat> So what did you see while you were there?
I've seen the dolls he turns the children into. Their eyes, it was like they were alive. I thought they could understand, but they couldn't move.
Yeah, I noticed that too. Harry looked right at me when he was already a doll. Damn. Poor Harry.
I think we can help them. These glowing symbols are everywhere. They definitely have something to do with the transformation ritual. If we learn more about them, perhaps we can figure out how to turn the children back into humans.
Transformation ritual?
The kidnapper mentioned a witch several times. At first, I thought it was a silly joke, but now I'm not so sure.
A witch? Damn. I thought it was just a rumor.
It doesn't seem to be. It's like you and I are caught up in a horror tale, isn't it?
Yeah. <sighs>
Also, well, one day he took me into the woods promising to show me something interesting.
Okej, czyżby to nie koniec był? Aha. Czyżby szukał liska? <laughs> Albo wilka? Ciąg dalszy nastąpi. O luju! O, ale to było strasznie długie, jeny. O, jak się zesrałem, okazało się, że miałem się dać złapać, ale kuźwa, za chamstwo. <laughs> Tak się nie robi. A, 2 godziny 13 minut, no świetnie, ja pierdzielę. Dobre to jest. Jak się wystraszyłem dwa razy, te dwa ostatnie razy, naprawdę mnie z zaskoczenia złapał. Ja pierdzielę. O, dlatego lubię takie gry. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o drugą część Horror Tale. Widzimy się w kolejnych odcinkach. I